Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Kolejny samochód na wymianę klocków tarcz. Pewnie już macie dość tych filmików z wymian klocków tarcz. Filmiki powstają ku przestrodze, żeby uświadomić ludzi, w jakim stanie mają hamulce. Tą usterkę znaleźliśmy przy serwisie wcześniejszym samochodu, przyjechał na coś innego, ale przy okazji sprawdziliśmy stan auta i zobaczyliśmy, jak wygląda układ hamulcowy. Tak wyglądają tutaj zaciski. Gruba warstwa korozji. Później Wam pokażę, jak wygląda e, tył, e, jak zdemontujemy tarcz. Tutaj też już będziemy musieli całą tą korozję obstukać, bo aż jest grubo. Powierzchnię tutaj tą wewnętrzną wyczyścić. No i oczywiście wymieniamy tarczę. Tutaj już pierwszy problem, bo śruby, które są montażowe do tarczy mocujące, nie chcą ruszyć. Tu jeszcze obstukamy je i spróbujemy wybić. Tutaj od wewnątrz Wam pokażę, jak tarcza wygląda. To wygląda tak. Czyli ta powierzchnia nie pracuje w ogóle. Tutaj gdzieś mamy klocki zdemontowane. O, tak wyglądał. Tu sobie położymy jeden klocek. Czyli jego już fizycznie nie było. I tak wyglądał drugi klocek. Jego jest więcej. Tutaj prawdopodobnie coś nie pracowało w jarzmie. Tutaj mamy jarzmo. Też całe skorodowane. Teraz będziemy czyścić te powierzchnie, wymieniać. Patrzył Pan, czy pracują te prowadniczki? To już Pan Jasiek zobaczy od razu, czy to pracuje. Ta gumka pracuje, a druga też, też pracuje. Czyli najprawdopodobniej e, przyczyna leży w tych tutaj miejscach styku klocka z jarzmem, tak? Tutaj oddaję panu Jaśkowi. Zobaczymy z drugiej strony, jak to wygląda. Z drugiej strony sytuacja nie jest lepsza. Wszystko jest skorodowane. Tutaj. I tarcza, widzicie, jakie ma tutaj przebarwienia. Tu jest taki rowek, tu jest wypukłość. I od wewnątrz tarcza wygląda tak, czyli też nie miała prawa hamować. Klocek pewnie nie będzie wyglądał lepiej niż z tamtej strony.
Tutaj na tylnej osi hamulce prawie rozebrane. Widzicie, jak wygląda zacisk hamulcowy. Tutaj zacisk jest odpowiedzialny za hamowanie. Za hamulec ręczny odpowiada tutaj mechanizm w środku, szczęki. To jest tarczobęben. Tutaj pokażę Wam, jak wyglądały. O, jarzma są całe skorodowane. Klocki o, w takim stanie. Drugi jest w lepszym. No i ciekawe, co zastaniemy tutaj. Nie tak łatwo schodzi ten bęben, jak teraz się teraz to zrobię. Tutaj trzeba było poobsługiwać tą powierzchnię. No i teraz zaczynam się już ruszać, powinien zejść. O. Tu też wszystko skorodowane. Będziemy musieli rozebrać to, yy, przeczyścić, powymieniać, posprawdzać, czy wszystko tutaj pracuje tak, jak należy. Od środka jak wygląda? Od środka nie ma tragedii. Natomiast tutaj, jak się przyjrzycie, gdzie pracował klocek, tutaj jest takie dosyć grube, głębokie, ee, głęboki rowek, a z zewnątrz tak wygląda. Wybierzemy się teraz do czyszczenia, bo przed nami bardzo dużo pracy, bardzo dużo czyszczenia. E, oczywiście taką robotę można zrobić w dwie godziny, nawet szybciej, powymieniać bez czyszczenia, tylko powrzucać nowe części. Tutaj osiemdziesiąt procent pracy, długości, czy tam długości wykonywania tej pracy jest ustosunkowana od czyszczenia, tak? Im więcej czyszczenia, im więcej tutaj e, Do czyszczenia tych powierzchni, tym dłużej taka praca trwa, ale wiem wtedy, że jak auto, te elementy są wyczyszczone, wszystko jest poskładane tak jak ma być, nie wstydzę się takie auto wysłać później na przegląd, żeby ktoś miał jakieś zastrzeżenie do naszej pracy. Tutaj mamy zdemontowane szczęki z tyłu. Teraz te powierzchnie musimy obczyścić dokładnie. Tutaj tak wyglądały. Ten regulator powinien się kręcić tutaj w środku, natomiast on stoi nieruchomy. Musimy go wziąć, podgrzać tutaj tą powierzchnię, rozruszać, wyczyścić i wysmarować. No, ten element pracuje. Natomiast ten drugi element tutaj, gdzie powinien się wykręcać i wkręcać, nie pracuje, więc tutaj nie było możliwości regulowania ręcznego. No i sama korozja. Tutaj mamy nowy zestaw sprężynek, nowe szczęki. No tak wyglądała z tej strony tarcza od wewnątrz. My działamy, czyścimy w ciągu, w dalszym ciągu. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki i pozdrawiamy.